Dzień dobry, witamy w podcaście LEXTOK Porozmawiajmy o prawie. Z tej strony LEXTOK, czyli Agnieszka Piwek.
Oraz Emilia Pierzchała.
Przypominamy, że ten podcast nie stanowi porady prawnej w indywidualnych sprawach. Ma na celu edukowanie w obszarze prawa oraz dostarczanie bezpłatnej wiedzy dla jak najszerszego kręgu odbiorców. Zwracamy Wam również uwagę, że poruszamy tematykę z zakresu prawa pracy aktualną w dacie nagrywania podcastu, czyli na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W poprzednim odcinku podcastu z zakresu prawa pracy mówiłyśmy o pracy zdalnej. W dzisiejszym podcaście natomiast porozmawiamy o mobbingu, w kolejnym zaś o dyskryminacji. Dowiecie się, czy mobbing i dyskryminacja to to samo, kto odpowiada za mobbing w pracy, czy zawsze mamy do czynienia z dyskryminacją, gdy pracodawca różnie traktuje pracowników. O tym w dzisiejszym i w kolejnym podcaście. Zacznijmy, Emila, może od mobbingu. Gdzie jest uregulowany w kodeksie pracy i czym jest mobbing?
Mobbing jest uregulowany w Kodeksie pracy w artykule dziewięćdziesiąt cztery z indeksem trzy i mobbing oznacza działania lub zachowania dotyczące pracownika lub skierowane przeciwko pracownikowi, polegające na uporczywym i długotrwałym nękaniu lub zastraszaniu pracownika, wywołujące u niego zaniżoną ocenę przydatności zawodowej, powodujące lub mające na celu poniżenie lub ośmieszenie pracownika, izolowanie go lub wyeliminowanie z zespołu współpracowników.
Istotne jest to, że ofiarą mobbingu może być tylko pracownik, czyli osoba zatrudniona na podstawie umowy o pracę. Jeżeli chodzi o mobbing, to wskazać należy, że polega na działaniu uporczywym i długotrwałym. I tutaj może odwołam się do orzecznictwa do Sądu Najwyższego, do wyroku z siedemnastego stycznia dwa tysiące siódmego roku, gdzie Sąd Najwyższy wskazał, że długość nękania lub zastraszania pracownika w rozumieniu artykułu dziewięćdziesiąt cztery ze znaczkiem trzy paragraf dwa Kodeksu pracy musi być rozpatrywana w sposób zindywidualizowany, uwzględniać okoliczności konkretnego przypadku. Czyli tutaj inaczej mówiąc, sąd wskazuje, że za każdym razem trzeba indywidualnie oceniać dany przypadek. Naganne zachowania przy mobbingu, zdaniem sądu, muszą odbić się negatywnie na psychice ofiary, a takie założenie wymaga zwielokrotnienia i długości działania. Nie jest zatem możliwe wskazanie minimalnego okresu niezbędnego do zaistnienia mobbingu. Każdorazowo, zdaniem sądu, będzie decydować o tym konkretny przypadek.
Jeżeli chodzi o mobbing, to działanie to może, ale nie musi być sprzeczne z prawem w rozumieniu innych przepisów. I tutaj przyjmuje się, jeżeli chodzi o mobbing, że zachowania uznawane za mobbing to są działania naganne, nie mające usprawiedliwienia w normach no, moralnych, zasadach współżycia społecznego, ale nie zawsze, niekoniecznie muszą być te działania sprzeczne z prawem.
A ja dodam też, że naganne zachowania przy mobbingu muszą zawsze, żeby być zakwalifikowane do mobbingu, negatywnie odbyć się, odbić się na psychice pracownika. Żebyśmy mówili o mobbingu w rozumieniu prawa pracy, to określone w kodeksie pracy cechy mobbingu, te o których powiedziałyśmy, muszą być spełnione łącznie, czyli musi to być i naganne zachowanie, i musi mieć efekt w negatywnych odczuciach pracownika. Jak wskazuje Małgorzata Gersdorf w komentarzu do kodeksu pracy, zakres działań mogących zostać uznanymi za mobbing jest w praktyce bardzo szeroki. Od opowiadania anegdot i żartów na temat wybranej osoby, aż po agresję fizyczną. Jak widzicie, ten wachlarz jest bardzo rozbudowany. Narzędzia, którymi posługuje się mobber, to na przykład szykany, zwodzenie, podstęp, intryga, oszustwo, oszczerstwo, zachowania noszące cechy sadystyczne. Ich wspólnym mianownikiem jest zawsze naruszanie zasad współżycia społecznego i dobrych obyczajów i jednocześnie zamiar szkodzenia ofiarze.
Za Państwową Inspekcją Pracy warto wymienić zachowania, które mobbingiem nie są, ale niejednokrotnie są mylone z mobbingiem. Tutaj Państwowa Inspekcja Pracy wskazuje, że według tutaj Państwowej Inspekcji Pracy takimi zachowaniami nie będą na przykład jednorazowy akt poniżenia, ośmieszenia, zlekceważenia pracownika i tutaj to niezależnie od tego, jak niewłaściwe jest traktowanie pracowników czy współpracowników. Uzasadniona krytyka, czyli zwracanie uwagi pracownikowi, wskazywanie błędów, również, jak wskazuje Państwowa Inspekcja Pracy, nie jest uznawane za mobbing. Sugerowanie poprawy w sytuacjach niewywiązania się z obowiązków bądź wywiązywanie się w sposób nierzetelny z obowiązków. I takie zachowania, jak tutaj oczywiście wskazuje Państwowa Inspekcja Pracy, no mogą leżeć w kompetencjach kadry kierowniczej, jeżeli chodzi o tą uzasadnioną krytykę.
A <clears throat> Inspekcja Pracy wskazuje też, że mobbingiem nie musi być konflikt jako taki, czyli sytuację, w której ludzie się po prostu nie lubią, czy wzajemnie się konfliktują. Konflikt od mobbingu różni się tym, że w sytuacji konfliktowej obie strony teoretycznie dążą do jej rozwiązania, w mobbingu natomiast nie ma o tym mowy.
E, nie mają być, czy często nie są uznawane za mobbing także warunki pracy nie spełniające wymogów B H P. Złe warunki pracy można by uznać za mobbing jedynie wówczas, gdyby były one wymierzone wobec jednej konkretnej osoby, która doświadczałaby również jeszcze szykan w innej postaci. Natomiast same z siebie, e, nieprawidłowe warunki B H P nie będą uznane za mobbing. Podobnie jakieś poczucie dyskomfortu w pracy, czyli niezadowolenie pracownika z przydzielanych mu obowiązków, czy nawet z atmosfery ogólnie panującej, e, w zespole współpracowników, to również nie będzie mobbing. Agnieszko, a powiedzmy teraz, kto odpowiada za mobbing na gruncie kodeksu pracy?
Odpowiedzialność ponosi pracodawca, niezależnie kto jest tak zwanym mobberem, czyli nawet jeżeli mobberem jest inny pracownik, czy też przełożony takiego pracownika, to i tak odpowiedzialność poniesie zawsze pracodawca. I tutaj na co chciałabym Wam zwrócić uwagę, to sprawcami mobbingu mogą być również osoby trzecie spoza zakładu pracy, czyli to mogą być również kontrahenci czy klienci pracodawcy, czyli nie zawsze to muszą być osoby wewnątrz zakładu pracy. I warto zatem pamiętać, że mobberem, czyli tą osobą dopuszczającą się mobbingu, może być każda osoba, ta, również ta, która nie jest pracownikiem. Czyli również może być taka sytuacja, że taka osoba może być, która jest mobberem, jest zatrudniona na umowę o dzieło lub kontrakt menedżerski. W związku z tym no tutaj, jak widzicie, z punktu widzenia przepisów prawa pracy, tym mobberem może być praktycznie każdy, niekoniecznie też związany typowo z naszym zakładem pracy, stosunkiem pracy, czyli nie zawsze to musi być pracodawca czy inny pracownik. I odpowiedzialność pracodawcy, jeżeli chodzi o mobbing, wynika z artykułu dziewięćdziesiąt cztery ze znaczkiem trzy paragraf jeden Kodeksu pracy, zgodnie z którym pracodawca według regulacji kodeksowej, czyli według regulacji wynikającej z kodeksu pracy, obowiązany jest przeciwdziałać mobbingowi. Teraz takie pytanie, Emila, czy pracownik może rozwiązać umowę o pracę z powodu mobbingu? Jeżeli tak, to w jakim trybie to może nastąpić?
Y, tak, zdecydowanie może rozwiązać umowę o pracę. Można by powiedzieć, że to jest minimum tego, co, y, co może zrobić. E, mobbing zgodnie z przepisem artykułu dziewięćdziesiąt cztery z indeksem trzy, paragraf cztery Kodeksu pracy, Stanowi zawsze uzasadnioną przyczynę rozwiązania przez pracownika umowy o pracę. Ale jednocześnie ustawodawca w przepisie tym nie wskazuje pracownikowi, w jakim trybie do tego rozwiązania ma dojść. Będą więc w praktyce wchodziły dwa tryby rozwiązania umowy o pracę, czyli ten jednostronny tryb rozwiązania umowy o pracę za wypowiedzeniem i bez wypowiedzenia. W przypadku rozwiązania umowy o pracę przez pracownika bez wypowiedzenia, czyli w trybie natychmiastowym, mobbing będzie stanowił ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracodawcy wobec pracownika, o której to podstawie do rozwiązania umowy w tym trybie mówi artykuł pięćdziesiąt pięć, paragraf jeden z indeksem jeden Kodeksu pracy. Kiedy pracownik jest mobbingowany, to zawsze ma prawo do rozwiązania umowy o pracę w trybie natychmiastowym, jeżeli sytuacja ta trwa, jest, yy, jest długotrwała, nie jednorazowa. Jednocześnie trzeba pamiętać, że pracownik może rozwiązać umowę w tym trybie najpóźniej w ciągu miesiąca od ustania stosowania mobbingu. E, czyli e, reasumując, może to zrobić w każdym momencie, jeżeli mobbing cały czas trwa, ale jeżeli mobbing ustanie, niezależnie od przyczyny, to może rozwiązać w tym trybie natychmiastowym jedynie w ciągu miesiąca od ustania mobbingu. Należałoby przyjąć od ostatniego zdarzenia noszącego cechy mobbingu. Jak stanowi jednocześnie Kodeks pracy, oświadczenie pracownika o rozwiązaniu umowy o pracę z powodu mobbingu powinno nastąpić na piśmie z podaniem przyczyny uzasadniającej rozwiązanie umowy, czyli tego, że pracownik był mobbingowany. Jest to bardzo ważne do dochodzenia dalszych roszczeń przez pracownika związanych z mobbingiem. Oczywiście tym drugim trybem, o którym powiedziałam, jest rozwiązanie nie w trybie natychmiastowym, ale w trybie normalnego rozwiązania za wypowiedzeniem. Na to też pracownik zawsze może się zdecydować. Agnieszko, to teraz jak już wskazałam, pracownik ma jakieś dodatkowe roszczenia związane z doznawaniem, byciem mobbingowanym, czyli niezależnie od tego, że może rozwiązać umowę o pracę, to powiedz, jakie jeszcze roszczenia mu przysługują?
Tak, zgodnie z przepisami Kodeksu pracy taki pracownik mobbingowany może domagać się od pracodawcy dwóch rodzajów niezależnych od siebie świadczeń pieniężnych roszczeń. Po pierwsze zadośćuczynienia za doznaną krzywdę, a po drugie odszkodowania. Jeżeli chodzi o zadośćuczynienie za krzywdę, to chodzi tutaj o taką sytuację, gdy mobbing u pracownika wywołał rozstrój zdrowia, czyli spowodował negatywne konsekwencje, jeżeli chodzi o jego zdrowie, i to może chodzić i o fizyczne, i psychiczne. I to, co jest ważne, jeżeli chodzi o żądanie zadośćuczynienia przez pracownika, to to wymaga udowodnienia przez pracownika skutku mobbingu w postaci rozstroju zdrowia, czyli inaczej mówiąc, pracownik będzie musiał wykazać, że z powodu tego mobbingu doznał pogorszenia stanu zdrowia. I tutaj może przywołam wyrok Sądu Najwyższego z dziesiątego października dwa tysiące dwunastego roku, gdzie tutaj Sąd Najwyższy wskazał, że określone w artykule dziewięćdziesiąt cztery z indeksem trzy paragraf trzy Kodeksu pracy zadośćuczynienie pieniężne przysługuje pracownikowi z tytułu rozstroju zdrowia wywołanego przez mobbing, a nie z tytułu rozstroju zdrowia jedynie związanego z pracą. Ustawodawca z góry też nie określił wysokości zadośćuczynienia, jakiego może się domagać pracownik. Czyli tutaj jak gdyby dwie rzeczy są istotne. Sąd wskazał, że ten rozstrój zdrowia musi być związany z mobbingiem, a nie z samym faktem pracy czy pozostawania w stosunku pracy. No i druga rzecz, która jest istotna, jeżeli chodzi o wysokość zadośćuczynienia, to nie ma tutaj górnej granicy. W związku z tym jest to kwestia tylko i wyłącznie dowodowa i tego, no w jaki sposób tutaj pracownik przedstawi swoje roszczenie, a po drugie, no w jaki sposób sąd całą sytuację oceni i uzna, jaka kwota jest wystarczająca, żeby zadośćuczynić za doznaną krzywdę pracownikowi. Jeżeli chodzi o drugie roszczenie, to jest to odszkodowanie, którego może domagać się pracownik. I tutaj, jak się wskazuje, to odszkodowanie zarówno przysługuje pracownikowi, gdy pracownik rozwiązał umowę o pracę z powodu mobbingu, czyli przed chwilą tutaj Emila mówiła, że pracownik może w jednym z określonych trybów, czy za wypowiedzeniem, czy bez wypowiedzenia rozwiązać umowę, powołując się na mobbing, jak i w takiej sytuacji, kiedy pracownik był mobbingowany, a nie rozwiązał umowy o pracę. I tutaj jednak wskażę, że jeżeli chodzi o odszkodowanie, które przysługuje pracownikowi, jest w wysokości nie niższej niż minimalne wynagrodzenie za pracę ustalane na podstawie odrębnych przepisów. Ustawodawca określił, jak widzicie, minimalną granicę tego odszkodowania, natomiast maksymalnej nie. W związku z tym jest to kwestia również dowodowa w trakcie sprawy tego, no, na ile jest pracownik w stanie wykazać wysokość tego odszkodowania, a sąd ocenić wysokość poniesionej szkody. Emila, takie jeszcze jedno pytanie. Gdy pracodawca jest moberem, czy pracodawca poza tą odpowiedzialnością, o której mówimy z zakresu prawa pracy, poza tymi roszczeniami, o których przed chwilą mówiłam, to czy pracodawca na gruncie kodeksu cywilnego może również ponieść odpowiedzialność związaną z mobbingiem?
Yy, tak, yy, zdecydowanie odpowiedź na to pytanie jest pozytywna. W przypadku, gdy to sam pracodawca stosuje mobbing w stosunku do pracownika, to może odpowiadać na, na gruncie zarówno kodeksu pracy w ramach tych yy, roszczeń, o których rozmawiałyśmy przed chwilą, jak i może odpowiadać na gruncie kodeksu cywilnego. Zgodnie z artykułem jedenaście z indeksem jeden kodeksu pracy, pracodawca jest bowiem zobowiązany szanować godność i inne dobra osobiste pracownika. W przypadku kodeksu cywilnego może w grę wchodzić więc odpowiedzialność pracodawcy za naruszenie dóbr osobistych, które to uregulowane jest w artykule dwadzieścia cztery kodeksu cywilnego. W sytuacji bowiem, gdy pracownik jest mobbowany, jest szykanowany, poniżany, dochodzi właśnie do naruszenia dóbr osobistych pracownika w postaci dobrego imienia czy czci. Więc jak widzicie, kodeks pracy nie jest jedyną podstawą odpowiedzialności dla e, mobbera, w tym przypadku, jeżeli mobbingu dopuszcza się sam pracodawca. E, Agnieszko, a podsumowując, e, powiedzmy jeszcze, w przypadku mobbingu na kim będzie spoczywał ciężar dowodu w sądzie, czyli kto będzie musiał wykazać, że do mobbingu doszło, bo jak wiemy, niestety te sprawy najczęściej znajdują swój finał w sądzie.
Tak, to prawda. W sądzie te, te sprawy no, są jednymi z trudniejszych dowodowo. To może odpowiadając na pytanie, jeżeli chodzi o ten ciężar dowodu, to ten obowiązek ciąży na pracowniku. I tutaj może przywołam postanowienie Sądu Najwyższego Izby Pracy i Ubezpieczeń Publicznych i Spraw Publicznych z dwudziestego czwartego maja dwa tysiące piątego roku, gdzie sąd wskazał, że pracownik dochodzący swoich praw przed sądem musi przytoczyć fakty wskazujące na mobbing. Tym samym to na pracowniku spoczywa ciężar udowodnienia. I roszczenia z zakresu mobbingu, jak już wspomniałyśmy przed chwilą, rozpoznają sądy pracy. I zgodnie też z tym orzeczeniem, które przed chwilą przywołałam, to pracownik musi wykazać, że mobbing miał miejsce, czyli musi tutaj przywołać te konkretne zachowania, działania, które jego zdaniem wskazują i są mobbingiem. I po drugie, pracownik musi wykazać, że doznał rozstroju zdrowia. I postępowanie dowodowe w sprawach o mobbing prowadzi się w, jak gdyby w dwóch etapach, w dwóch częściach. Pierwszym, jak gdyby takim początkowym etapem jest ustalenie to, czy w ogóle mamy do czynienia faktycznie z mobbingiem, czyli tutaj sąd będzie oceniał te zachowania, które miały miejsce, czy są one przejawem mobbingu. Natomiast jest jeszcze drugi etap, który również podlega ocenie sądu badaniu, to to, czy doszło do wywołania rozstroju zdrowia lub szkody. Czyli jak widzicie, to postępowanie dowodowe, jeżeli chodzi o mobbing, no jest wieloaspektowe. W związku z tym no tutaj na pracowniku ciąży duży ciężar dowodowy, co nie znaczy, że pracownik nie jest w stanie temu ciężarowi sprostać. Emila, to jeszcze takie pytanie, gdzie poza sądem można zgłosić mobbing?
Mobbing można zgłosić przede wszystkim do Państwowej Inspekcji Pracy, ponieważ tutaj mówimy o zjawisku związanym z zatrudnieniem. W tym można to zrobić w drodze skargi zgłoszonej do Państwowej Inspekcji Pracy. Jednak, co bardzo istotne, trzeba pamiętać, że niestety Państwowa Inspekcja Pracy nie orzeka o istnieniu mobbingu w zakładzie pracy. Inspektor pracy jedynie zweryfikuje prawdopodobieństwo wystąpienia działań noszących znamiona mobbingu na podstawie stworzonej przez Państwową Inspekcję Pracy takiej anonimowej ankiety antymobbingowej. Więc o ile ta skarga nie przesądzi, czy w stosunku do danego pracownika był stosowany mobbing i przez kogo, czyli nie zastąpi tak naprawdę orzeczenia sądowego w razie sporu, to może jednak na pewno wesprzeć pracownika w dochodzeniu roszczeń przed sądem, a także zwrócić uwagę pracodawcy na problem, jeżeli zdarzyłoby się tak, że był go nieświadomy istnienia w ogóle takiego, takiego zjawiska w swoim zakłady, zakładzie pracy, więc może faktycznie doprowadzić w takiej idealnej sytuacji nawet do ustania mobbingu. I na zakończenie tematu związanego z mobbingiem, ostatnie takie pytanie, Agnieszko. Jak przedawniają się roszczenia związane z mobbingiem, czyli zadośćuczynienie i odszkodowanie?
Tak, wyprzedzająco może odpowiem na ten temat, ponieważ w, w jednym z kolejnych odcinków będziemy mówiły o przedawnieniu w ogóle roszczeń w prawie pracy, natomiast już wracając do pytania i do odpowiedzi, to tutaj wskażę, że zgodnie z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu pracy roszczenia ze stosunku pracy przedawniają się z upływem trzech lat od dnia, w którym stały się wymagalne. I początkiem biegu terminu jest dzień, w którym roszczenie pracownika stało się wymagalne. O wymagalności roszczenia decyduje natomiast dzień, w którym uprawniony mógł zażądać spełnienia świadczenia. Czyli wracając do pytania, jeżeli chodzi o roszczenia pracownika przysługujące z tytułu mobbingu, będą się one przedawniały w terminie trzyletnim. I tutaj przyjmuje się, jeżeli chodzi o zadośćuczynienie, czyli jedno z tych roszczeń, które przysługuje pracownikowi za doznany rozstrój zdrowia, to ten bieg przedawnienia powinno się liczyć od dnia, gdy pracownik powziął wiadomość o powstaniu rozstroju zdrowia spowodowanego mobbingiem. No i tutaj zazwyczaj Tą taką wiadomością już dostatecznie sprecyzowaną będzie opinia lekarska czy zaświadczenie od lekarza, które potwierdza właśnie doznany rozstrój zdrowia. Czyli pamiętajmy o tym, że jest trzyletni termin na dochodzenie roszczeń związanych z mobbingiem, jeżeli chodzi o zadośćuczynienie i odszkodowanie. To w tym miejscu dzisiaj kończymy nasz podcast. To była ostatnia kwestia, która dotyczyła mobbingu. W kolejnym podcaście porozmawiamy o dyskryminacji w prawie pracy. Jak się zorientujecie, mobbing i dyskryminacja to nie jest to samo. W związku z tym zachęcamy Was bardzo serdecznie do słuchania kolejnych podcastów, do proponowania tematów. I tak jak powiedziałam, kolejny podcast będzie poświęcony dyskryminacji. A w dzisiejszym podcaście wystąpiła Agnieszka Piwek,
Oraz Emilia Wierzchała.
czyli LEXTOK.
Lex Talk.